Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Dzisiaj mecz pucharowy, dzisiaj dużo będzie się działo. Opuścił Was niestety ostatnio rynek transferowy. Pozyskaliśmy Plaswicza, pozyskaliśmy Musolika. Będziemy polować na jakiegoś środkowego pomocnika, bo straciliśmy Lichwina, wymiana z, wymiana z Rakowem Częstochowa. No i dalej poszukujemy wzmocnień. Trzy problemy techniczne, no niestety nie udało się tego nagrać, szkoda, ale najważniejsze, że najważniejsze, że mecz z G K S-em udało się zapisać. Radkiewicz, tak jak mówiłem, Patel, Patel, Gerbowski, Gryszkiewicz, Poprawa, Janasik, Szot i oczywiście Szot, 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 Sacek, Kurminowski z przodu, Amajew za Antonika, ale Antonik będzie grał tutaj za Teripowskiego. Lichwin odchodzi, Młyński, Olejarka, Tomasiewicz. Widziałbym tutaj, no właśnie, czy zagramy, no Żukrowski, Żu, Żu, Żukrowski będzie tym zawodnikiem, który wyjdzie w podstawowym składzie. Olejarka, Olejarka, Tomasiewicz, Żukrowski, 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 dobrze, Rodado za Radkiewicza, ale Radkiewicz wydaje mi się, że dostanie w drugiej połowie szansę za Listowskiego, Antoni Kozuba, może tutaj Lichwin, Lichwin, Lichwin za Listowskiego. Jeszcze przyglądam się zawodnikom, Jagiełło za Olejarkę. W takim składzie wyjdziemy, Jarasik, Sacek, Gerbowski, Poprawa, Młyński, Amajew, Kurminowski. Liczę, że wygramy to spotkanie, liczę, że będzie się działo. To czwarte, czwarte miejsce drużyny naszego przeciwnika, trzecie, mecz, trzecie miejsce Wisły Kraków. Jeżeli wygramy to spotkanie, to będzie szansa, będzie szansa na awans w grupie, więc jest to na pewno kluczowe spotkanie. Zapraszam Was serdecznie. Diawara na bramce, Ring, Rui Modesto. No, będzie się działo, będzie się działo na pewno. Spróbujemy, spróbujemy wygrać to spotkanie. No i jak wiecie, szukamy cały czas wzmocnień. Plaswicz, który przyjdzie z Rakowa, wydaje się zawodnikiem, który no, do, będzie na pewno na, na najbliższy sezon, trzydzieści jeden lat, piłkarz, który z niejednego pieca chleb jadł i wydaje się, że będzie tym zawodnikiem, który, który tą lewą stronę nam troszkę pobudzi. No ale nie zatrzymujemy się i pewnie w kolejnym sezonie będziemy szukać kolejnych wzmocnień lewej flanki. Tutaj wydaje się, że może Starzyński, Młyński i Plaswicz, no albo Młynek i Starzyński odejdą.
Ajajaj, Grebowski puszcza w piątej minucie bramkę. Troszkę rozmarzyłem się tymi transferami, obrona zaspała. No i niestety przegrywamy w piątej minucie jeden do zera. Zobaczmy to jeszcze raz tutaj. Mogliśmy to zablokować. Wydaje mi się, że jak najbardziej e, udałoby się zablokować ten strzał. Podanie na czystą tutaj. Właśnie, był ruch ciałem, odsłonięta ta flanka. No niedobrze, niedobrze. E, będziemy musieli starać się odrobić e, tą stratę gola, a pewnie rozjuszy to naszego przeciwnika. Teraz poprawa, niepotrzebnie wdaje się w dribbling. Janasik. Janasik ma sporo miejsca. Młyński. Młyński wywrócił się oczywiście. Rodado. Dobrze tam doskakuje Żukrowski. Jagiełło. Piłka w stronę, w stronę pomocy Wisły, ale to drużyna, drużyna szwedzka. Posiadanie piłki przez chwilę. Sacek. Mamy sporo miejsca. Sacek, Sacek do Żukrowskiego. Niestety niecelnie. I teraz Faraj ma sporo miejsca. Będzie szukał dośrodkowania, będzie szukał y, strzału na bramkę, dośrodkowania. Dobrze. Rzut karny. Rzut karny. Oby Grebowski był w formie. Podarowaliśmy, podarowaliśmy. Grebowski broni to. Uff, i wracamy do gry, wracamy do gry. Gerbo, Grebowski obronił to. dwa zero. Bardzo dobrze. Bardzo dobre wybicie Grebowskiego do, do zawodnika szwedzkiej drużyny. No i niestety nie wyjęliśmy tej piłki. Co mówiłem o tym drugim miejscu? No właśnie, tutaj pożegnanie raczej z pucharami. Aczkolwiek jeszcze nie wiadomo. Rodado. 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 Rodado, Jagiełło, Jagiełło.
Rozklepali nas, Modesto. Dobry powrót Łuszkiewicza. Akcja w drugą stronę, trzydziesta szósta minuta. Musimy złapać w tej połowie kontakt. Janasik, Młyński. Pojawi się Młyński do gry teraz. Pojawił się Młynek do gry, jest piłka do Rodado, Rodado do Kurminowskiego i Kurminowski niestety nie zostaje obsłużony. Akcja w drugą stronę. Kolejny raz Eik będzie miał szansę pokazać się z dobrej strony. Myślę, że jak padnie trzecia bramka, to już nas pogrzebią. Jeszcze może te dwie wrzucimy, e, aczkolwiek byłoby fajnie, byłoby fajnie jednak wygrać to spotkanie. czterdziesta piąta minuta, nie wiem czy Kurminowski, czy nie Radkiewicz. No dobra, jeszcze chwilkę zostanie z Kurminowskim na boisku. pięć do jednego, oceny bardzo słabe. Wiślacy na razie nie grają w piłkę, tylko e, są chłopcami do podawania piłek, można było powiedzieć. Teraz Sacek, wreszcie może się coś ruszy z przodu, jest Amajew, Amajew, Amajew do Kurminowskiego, Kurminowski, Rodado, Rodado, Rodado strzela, broni bramkarz Diawara, broni. To jest pierwszy strzał Wisły Kraków po pięćdziesięciu minutach, który mógł zagrozić bramce Diawary, aczkolwiek troszkę cofnięty piłkarz Wisły, teraz Młyński, Młyński, sporo miejsca do środka, do Rodado, Rodado, Rodado w swoim stylu trafia niestety w słupek. Dobrze, poprawa, Rodado, Rodado czeka, Rodado i gubi piłkę. Próbował, próbował, tutaj widać, że stara się Rodado, będzie zmiana, będzie zmiana, Kurminowski zejdzie, wejdzie Radkiewicz, wejdzie Antonik, wejdzie Rodado, w ten sposób zrobimy Jagiełło, no właśnie, Olejarka za Żukrowskiego Żyra. Młyński, Janasik, Janasik, dobrze, obrońca, obrońca Śląska, świetna piłka do Radkiewicza, Radkiewicz, jest Rodado, Rodado, szuka okazji do strzału, w końcu, w końcu to mamy, Radkiewicz, Rodado, może to będzie układ napastników, który będzie grał w pucharach, aczkolwiek tych meczów nie zostało za dużo, sześćdziesiąta czwarta minuta, jest jeszcze sporo do zrobienia.
Bardzo ładny strzał Rodado. Piłka do ringa, ring. Dobrze tutaj piłkarze Wisły Kraków zablokowali. Teraz Antonik próbował wyjść z tym atakiem. E, niestety nie udaje się ta sztuka. Piłka do środka, do Olejarki, Olejarka do Janasika, Janasik, Janasik do środka. Dobrze, schodzi. Bardzo fajnie, otwiera Wiślakom drogę do bramki. Młyński, Młyński, jest Rodado, kolejny raz Rodado przy piłce. Antonik, Antonik tutaj tracimy tą piłkę, ale na szczęście Mike nie rozgrywa tej piłki najlepiej. No i tutaj jest szansa na wyprowadzenie kolejnego ataku przez Wisłę Kraków. Walczymy. Modesto. Modesto dzisiaj rozgrywa dobre zawody. Janasik wrócił, wrócił, faulował. Młyński, Starzyński, zróbmy. Starzyński, Starzyński sporo ma sił, dopiero wszedł na boisko, ale też nie ma z kim rozegrać tej piłki. Teraz się do gry pojawił jeden z piłkarzy, ale tutaj to, co Starzyński zrobił, to kryminał. Plaswicz, poprawa, Modesto. Dobrze, teraz Sacek, piłka do Antonika i to jest ostatnia akcja raczej naszego zespołu. Antonik wszedł w Aliego. Tutaj no, możemy mówić o dużym pechu dzisiaj. Dużym pechu, a może dobrej grze naszego rywala. Radkiewicz, no niestety przegrywamy i to jest koniec marzeń, koniec marzeń o wielkiej Wiśle w tym sezonie. No ale będziemy mogli się skupić na, będziemy się mogli skupić na, no właśnie, na, na meczach ligowych, tutaj walczyć o najwyższe cele. Niestety nie udaje nam się zdobyć wymaganych trzech punktów.
Some questions regarding the match? Yeah, no further questions, thanks.
Morale uratowane, ale to by było tylko na tyle. Mecz ze Śląskiem Wrocław będzie bardzo na pewno trudny dla nas.
No, zobaczymy, kogo nam tutaj znalazł scout. sześć milionów. Spezia, dodamy go. Tutaj może za Patela udałoby się go wymienić. Jest też Verde, no ale tutaj cena Santoro sześć milionów za Modena i Simone Santoro. Dobra, spróbujemy Simone Santoro prowadzić. Simone Santoro, Albedo, Krzyż, dobra. Tutaj pensje takie, że moglibyśmy spokojnie tych zawodników Verde, oczywiście to już wiemy, Rodnicz nie potrzebujemy na razie, ale Simono Santoro może się uda. Spróbujmy. Centrum transferowe Simono Santoro z Modeny. Zaproponujmy wymianę za Patela oczywiście, bo inaczej nie mamy środków, żeby go pozyskać. Bramkarze, Patel, już oferta. Non-Steel i trzy miliony. Non-Steel i trzy miliony. Kontroferta. Usu, zaproponuj nową kwotę. No tutaj wydaje mi się, że zero kasy. Moglibyśmy Stila oddać. Moglibyśmy Stila oddać. Nie, to kontroferta. Zaproponuj nową kwotę. Usuń zawodnika i dajmy Patela, ale pewnie nie będzie można. No właśnie, a inni zawodnicy, skrzydłowi, Młynek, Stryjkowski, no nie, tutaj nie uda nam się. Skończymy negocjacje. No szkoda, próbowaliśmy. To byłby na pewno ciekawy zawodnik. Mamy jeszcze jednego zawodnika na liście i to jest zawodnik ze Spezii. Antonucci Mirko, zaproponuj podpisanie. Proszę, akceptuj. Trzy lata myślę, że spoko. Akceptuj. No, dajmy mu siedem.
Uczciwa propozycja, to jest świetny transfer Mirko Antonucciego z Spezii. Wydaje się, że to jest idealny moment na podpisanie takiego gracza. Już wiem, kto będzie dowodził w przyszłym sezonie naszą yy, ofensywą. Zobaczmy jeszcze, zanim przejdziemy tutaj do rozważań, finanse i mamy tak, Leszczyńskiego, Cordoba sześć, Uryga, kończy się kontrakt, więc będziemy potrzebowali środkowego obrońcę za sześć miesięcy. Reszta po milionie, Carbo, kończy się kontrakt i odchodzi, ok, więc jest dobrze. I tutaj Leszczyński. Teoretycznie, gdybyśmy przedłużyli, to mielibyśmy bramkarza, negocjuj, to mielibyśmy bramkarza i nie trzeba byłoby sprzedawać. Rotacyjny, akceptuj, bez przedłużenia, kontroferta, jeden rok. Ignoruj, trzy i pół. Ok. Ustawmy sobie skład, ustalmy sobie skład, jeśli chodzi o mecz ze Śląskiem, bo to jest na pewno ważne. Mecz ze Śląskiem, Rodado, tutaj Radkiewicz, Still, Amajew zostaje, Żukrowski, niech zagra Żyra, niech zagra Żyra, niech zagra Olejarka, Cacek, będzie zmiana, Cacek, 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 Szot, Krzyżanowski na lewej stronie, Gryszkiewicz, Kolej, Uryga zagrają razem i będziemy szukać też środkowego obrońcy. Gerbowski niech będzie, Radkiewicz, Styl, Młynek, Starzyński. I tutaj zamiast Starzyńskiego Terwikowski, Terwikowski zamiast Rodado, Żukrowski niech zostanie, reszta, resztę, reszcie dziękujemy. Mecz ze Śląskiem, oferta transferu za Stila. Odrzucamy na razie. Na razie odrzucamy, bo mamy, rozważę twoją prośbę. Pater chce bronić. No dobra, niech broni, bo na razie jest naszym zawodnikiem. Niech broni, niech broni, niech broni Pater. Jest naszym zawodnikiem, więc robimy tą rotację. Ale tak mówię, chyba zostanie sprzedany albo wymieniony i pozyskamy innego zawodnika za niego, albo a zostaniemy z Leszczyńskim i Gerbowskim. Mam nadzieję, że tak się stanie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się.